Cześć moi kochani, dzisiaj jest film na temat zębów, czyli film, który w ogóle już prosiliście mnie chyba setki razy, żebym zrobiła. Jak wybielam zęby, ponieważ robię to sama w domu, jak już chyba w komentarzach Wam dałam znać, że nie robię tego u dentysty, robię to sama, robię to bezpiecznie i zaraz Wam powiem jak i to do tego niskim kosztem. Po pierwsze, przed wybielaniem zębów musicie się upewnić, czy macie zdrowe zęby, ponieważ nie można wybielać zębów z próchnicą lub kiedy macie jakieś leczenie. Musicie najpierw dowiedzieć się od swojego dentysty, czy możecie wybielać zęby. Moja dentystka wie, że wybielam zęby i wie, czym wybielam zęby i mówi, że to, co robię, jest bezpieczne, więc mam pewność, że sobie nie szkodzę, bo mam to szczęście, że mam bardzo mocne zęby. Jak już upewnicie się, że macie zdrowe zęby i że możecie je bezpiecznie wybielać, to wtedy polecam właśnie zrobić skaling, piaskowanie i fluoryzację, czyli zdejmowanie kamienia, oczyszczanie wszystkich tych drobnych, jakby to powiedzieć, szparek międzyzębowych z kamienia i z przebarwień. I to sam, sam ten zabieg już bardzo wybieli Wam zęby i zobaczycie, czy nie, nie będzie to wystarczające. Cena takiego zabiegu to jest od stu do dwustu złotych, w zależności od gabinetu. Na pewno w mniejszych miastach e, może to kosztować taniej, a także jak macie na przykład jakąś promocję, na przykład na Grouponie, ja ostatnio kupiłam za sześćdziesiąt dziewięć złotych taki pakiet, e, to warto z tego skorzystać, bo, bo to jest super i warto sobie przynajmniej raz w roku robić takie zdejmowanie kamienia i zobaczycie, o ile te zęby po prostu będą od razu jaśniejsze. Ja miałam robione, e, robiony ten zabieg tydzień temu i dlatego dzisiaj postanowiłam zaprezentować Wam, e, jak wybielam właśnie zęby, mimo że mam dosyć białe, to robię sobie tak jeszcze sporadycznie ten zabieg po to, żeby utrzymać ten kolor. I powiem Wam, że tą metodę, którą stosuję, ta metoda jest na tyle trwała, że nie potrzebuję robić całej serii, tak jak, tak jak zwykle w przypadku tych wszystkich pasków czy past jest, że trzeba stosować ileś dni. Ja już teraz robię to po prostu raz na jakiś czas, jeden, dwa, trzy dni, nie więcej. Nie robię tego nigdy siedem dni, po prostu no, miałabym chyba białe zęby jak, jak papier. Zęby mnie nie bolą. Jeżeli Was bolą zęby podczas wybielania, no to skróćcie czas wybielania albo przerwijcie na parę dni. Nic Wam się nie stanie, a po co macie chodzić z, po-, z podrażnionymi dziąsłami? Ten ból, jeżeli poczujecie ból, bo ja na przykład kiedyś niestety zasnęłam z paskami na zębach, ten ból przechodzi i to nie jest jakiś tam ból, który będzie trwał, więc no trzeba, trzeba to jakoś przeboleć i później będziecie, będziecie się cieszyć białymi zębami. Zacznę może od, od produktu, od którego zaczęłam w ogóle wybielać zęby, bo już trwa to kilka lat. Zaczęłam od pasków White Strips, takich dostępnych w, w drogeriach. One kosztują w zależności od promocji, czy jest promocja, czy nie, od trzydziestu sześciu złotych do sześćdziesięciu tam iluś. I te paski Na początku średnio mi się sprawdzały, ale moja koleżanka, bardzo sprytna, którą pozdrawiam, poziomkę, <laughs> zdradziła mi sekret, że, że żeby te paski trzymać dłużej, ponieważ one mają stężenie nadtlenku wodoru. Nie jestem pewna ile, sześć albo osiem procent. Różne źródła podają różne stężenia, tyle albo tyle, to nie jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o wybielanie. I posta- y, powiedziała mi, ponieważ te paski się nakłada dwa razy dziennie po trzydzieści minut, żebym trzymała y, raz na przykład godzinę albo dwa razy po godzinie, y, albo jeszcze dłużej, tak żebym, mm, żeby mieć lepszy rezultat. No i trzymałam właśnie godzinę raz dziennie, bo ja nie jestem w stanie się zmusić, żeby nosić paski dwa razy dziennie przez jakiś tam czas, to w ogóle nie mam na to czasu. W ogóle o tym zapominałam. I wtedy rzeczywiście miałam rezultaty, ale paski mi się o tyle nie podobały, że one po pewnym czasie się odklejają. Po prostu mam w buzi taką paćkę, zjeżdżają z zębów, e, są niewygodne i szukałam lepszego produktu. Nie miałam tutaj white stripsów, żeby wam pokazać, ale pewnie wiecie, o co chodzi, bo to wszędzie jest dostępne. Później testowałam taki produkt. Zostawiłam sobie pudełko, bo wiedziałam, że kiedyś nagram ten film five minute Speed Whitening System Plus White. I to jest zestaw z nakładką. Podobną do tych, które dostajecie, które jak robicie sobie wybielanie w gabinecie, to jest właśnie podobna nakładka. Coś takiego. Tutaj się do środka nakłada żel. Żel wyglądał tak. I żel wyciskało się, wyciskałam i na górę, i na dół. Zakłada się w ten sposób. Um, I co jeszcze? Aha, i tutaj jest taki płyn. Akurat miałam w tym zestawie z płynem. Bywają też zestawy bez płynu. Płyn jest o tyle fajny, ja go tutaj mało zużyłam, ale płyn jest fajny przed wybielaniem, bo on, on jest tutaj przeciw e, osadowi właśnie, przeciw kamieniowi nazębnemu, ale on tak fajnie stępia zęby przed e, całym zabiegiem, więc takie jest uczucie naprawdę, no nie powiem ściągniętych zębów, ale naprawdę czystych zębów. No to fajny płyn. Zestaw kosztował około sześćdziesiąt, siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt złotych, już nie pamiętam, bo to było ponad rok temu. I e, podobał mi się tak sobie. Lepszy był od pasków White Strips o tyle, że nie wybielał tak jak w przypadku pasków tylko przodu, e, tylko przednich zębów, ale działał niby na całe zęby. Niestety po jakimś czasie e, on w buzi zaczynał się po prostu... E, on się utlenia na tlenek wodoru, on też ma stężenie sześć albo osiem procent, nie jestem pewna, to nie jest jakieś tam strasznie duże stężenie. E, I on utleniając się robi taką pianę w buzi. I to jest dosyć nieprzyjemne i on rzeczywiście miał taki dosyć chemiczny, mocny smak. Średnio mi się podobał. Efekt był rzeczywiście, ale trzeba było go stosować regularnie. I tutaj zakładało się go na chyba na pięć minut. Ja go trzymałam oczywiście dłużej. To jest fajne, żeby sobie w czasie kąpieli czy w czasie prysznica założyć. Tak zresztą oni to reklamowali, żeby w czasie jakichś tam codziennych y, czynności sobie założyć. I chyba Candy Johnson kiedyś go pokazywała na swoim kanale i właśnie dzięki niej się skusiłam. E, ale w tym roku, nie wiem czy w tym, czy jeszcze w poprzednim, ale chyba w dwa tysiące jedenastym odkryłam coś lepszego.
Paski Cresta, yy, czyli yy, tak naprawdę to też są white strips, tylko one są ze Stanów. One nazywają się Crest White Strips Advanced Seal. Yy, I tutaj w takim opakowaniu są oba paski. Ja zamawiam je na Allegro. Yy, kosztują na siedem dni kuracja, yy, czternastu pasków razem. Kosztuje około pięćdziesiąt złotych z przesyłką i to jest naprawdę świetny deal. Teraz, kiedy mam już y, jasne zęby, to naprawdę jasne <laughs> zęby, to kupuję sobie takie paski, starczają mi na kilka miesięcy. Teraz akurat dałam mojej siostrze kilka i zostawiłam sobie trzy. Resztę dałam siostrze właśnie, bo stwierdziłam, że i tak nie potrzebuję takiej ilości. I dzisiaj Wam pokażę, jak się je nakłada. Ja trzymam je pół godziny yy, i te paski się różnią tym, że one naprawdę przylegają do zębów i że nie robi się w buzi taka właśnie pacia, że, że nie musicie połykać tego, tego preparatu, nie jest Wam niedobrze. Yy, tutaj naprawdę nie ma z tym problemu. Oni się reklamują nawet yy, tak, że możecie pić w trakcie yy, wybielania zębów. Pokażę Wam, jak, yy, jak to wygląda w środku. W ogóle przepraszam Was za mój dzisiejszy <laughs> look, zmęczone oczy, ale jest bardzo późno, a ja mało śpię ostatnio. I tak właśnie wyglądam, ale musiałam zrobić po prostu ten film, bo nie miałabym już kiedy, a strasznie chciałam Wam pokazać dzisiaj to wybielanie. Dobra, to jest tył opakowania. I znajdują się takie dwa paski. I powiem Wam, że z czasem doszłam do tego, że tak naprawdę wybielając tylko przód, to jest lepiej niż wybielać całe zęby, ponieważ jeżeli w jakikolwiek sposób yy, to wybielanie wpływa na zęby, <laughs> chociaż moja dentystka mówi, że to jest bezpieczne, to, yy, to te zęby z tyłu pozostają nienaruszone. Ruszacie tylko te zęby z przodu. I to moim zdaniem jakiś tam ma sens, że wybieramy sobie tylko te zęby, które są najbardziej widoczne. Yy, Te paski mają stężenie dwanaście procent, więc są o wiele mocniejsze od tamtych. Można je trzymać właśnie pół godziny i to zdecydowanie wystarcza. Po prostu dzisiaj zrobię ten zabieg i pewnie przez następne miesiące będę się cieszyć białymi zębami i już nie będę nic robić. I yy, dlaczego jeszcze jest ważne to, że żeby wcześniej zrobić yy, skaling, piaskowanie? To jest to, że dokładnie macie oczyszczone wtedy zęby i w, w paski wybielające, czyli ten nadtlenek wodoru z pasków, jeszcze lepiej wnika Wam właśnie w te przestrzenie, które y, później jeszcze się wybielają i całe zęby wydają się jeszcze bielsze. Nie macie takich, y, nie macie takich tutaj ciemniejszych miejsc przy, przy dziąsłach. Ślinę. Oddychać, wciągać powietrze, żeby, mm, żeby wysuszyć te zęby. Zdejmuję paski. Zdejmuję sobie ten pasek górny i mniej więcej znajduję sobie połowę. Tak mniej więcej, nie robiłam tego jeszcze przed kamerą. I od połowy zaczynam i naklejam go trochę powyżej tutaj linii zębów, żeby wszystkie dokładnie tutaj pokryć.
Ok. I w dół. Ok, nakleiłam. I teraz co robię? Teraz będę seplenić. Teraz co robię? Delikatnie paznokciem wciskam ten, yy, ten pasek pomiędzy szczeliny. Chodzi o to, żeby dobrze do, dotrzeć tutaj do wszystkich zakamarków. Jeżeli to Wam się wydaje obrzydliwe, co teraz robię, to nie oglądajcie tego filmu. Naprawdę nie przeszkadza. Tutaj mogę trochę seplenić, bo rzeczywiście mam coś na zębach, ale, ale on nie przeszkadza i, i wiem, że nic się nie będzie mazać. Tak wygląda, taka folia. On rzeczywiście tak jakby miał mocny klej, dobrze przylega. I teraz dół. I przyklejam tą większą częścią na dół. Tak samo staram się osuszyć zęby. Zaginam. I wciskam. Ok. Um, ja już wiem, że produkt zaczyna działać. Już teraz w ogóle seplenię. Produkt zaczyna działać, bo, yy, bo taka piana się już lekko pojawia. I teraz... Ok, jest dobrze. I teraz spędzę w tym pół godziny i zdejmę yy, paski. Ważne jest, żeby po paskach nie myć zębów, żeby jeszcze ich dodatkowo nie podrażniać i żeby trzeba tylko wypluć, ewentualnie można trochę przepłukać pozostałości. Pojawię się za pół godziny i Wam pokażę. Ok, minęło pół godziny. Wszystko się spieniło, ale jeszcze mogę w miarę mówić. Wyjmuję teraz paski delikatnie i wyjmuję na chusteczkę. Ciężko je odkleić, ale schodzą. Pozostałości można właśnie chusteczką sobie usunąć. Ale ważne jest, żeby nie, nie myć zębów w tym momencie. Mm, dobra, użyję sobie jeszcze jakiegoś balsamu, bo mam tak suche usta. Ehm, nie powiem, żebym miała te teraz te zęby jakieś podrażnione, Ale czuję się tak jakbym... Takie by były jakieś takie bardziej tępe, no nie wiem, jakby wam to określić. Um, nie zobaczycie teraz tutaj efektu przed i po tak naprawdę, no bo ja już miałam białe zęby przed, <laughs> przed nałożeniem tych pasków. To była tylko kontynuacja. No ale jest to produkt, który zdecydowanie Wam mogę polecić. Co jest jeszcze ważne? Jeżeli nie macie osiemnastu lat, to zapytajcie się swoich rodziców o zgodę, czy, czy możecie to zrobić. Przede wszystkim jednak zapytajcie się swojego dentysty, czy w waszym stanie zębów można to zrobić. Moja dentystka powiedziała, że w gabinecie wybielanie, wiadomo, że jest droższe, robią Wam wasze indywidualne nakładki, szybciej zęby są wybielane, może są bardziej błyskawiczne efekty, ale preparaty są stosowane te same, po prostu o większym stężeniu, dlatego efekty są szybsze i przez to też drożej, drożej to wychodzi. Uważam, że jeżeli ktoś nie ma jakichś strasznie, strasznie żółtych zębów, to w-, można to zrobić samemu w domu, tak jak ja to robię. Po zrobieniu zabiegu nie, nie pijcie, nie jedzcie barwiących produktów spożywczych, czyli barszczu, buraków, kawy, herbaty, co tam jeszcze, wina czerwonego. Unikajcie tego przez... Ja, to, ja stosuję się do tej zasady, że przez tydzień nie spożywam takich produktów, żeby, no żeby to te barwniki nie, nie, nie zabarwiały nam po prostu zębów z powrotem. No przynajmniej tydzień właśnie lub dwa staram się to przestrzegać. I co jeszcze? No polecam Wam te paski. Ten, to, <laughs> ten, ten film nie jest sponsorowany. Ja po prostu Wam chcę pokazywać moje sprawdzone produkty. I jeżeli pojawi się coś lepszego, jeżeli pojawi się coś, co jeszcze lepiej i szybciej wybiela, to na pewno to wypróbuję i dam Wam znać. Ale jakby na dzisiaj ten, te, te crest są, są dla mnie najlepsze, super, super tanie i w ogóle mogę je bardzo polecić. Kochani, to tyle. Mam nadzieję, że film okazał się Wam przydatny, bo wiem, że wielu z Was czekało na, na, ten, na ten film i na tą, na zdra- zdradzenie mojej tajemnicy białego uśmiechu. I powiem Wam, że z białym uśmiechem człowiek czuje się pewniej i chętniej się uśmiecha i wszyscy zwracają na niego uwagę. I, i stwierdzam teraz, że moje zmęczone oczy są mniej białe niż moje zęby. Okej, to tyle. Dobranoc. Już jest druga godzina, idę spać. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Pa, pa.